Cześć. W nawiązaniu do Dnia Niepodległości 11 listopada. Taka myśl. Prawdziwy patriotyzm to rzecz godna pochwały. Ten wierszyk dedykuję jednak wszystkim tym krużgankom oświaty z kotwicami Polski walczącej na slipach, którzy pałą i kastetem bronią Polski i polskości przed wszystkim, czego nie rozumieją. Kto ty jesteś? Mała taka parafraza.
Kto ty jesteś?
Lech Polonus.
Jaki znak twój?
Ksenofobus.
Gdzie ty mieszkasz?
Między swemi.
W jakim kraju?
W polskiej ziemi.
Kogo kochasz?
Honor Boga!
A w co wierzysz?
Dekaloga!
Co to znaczy?
Zabić geja, bo nam Polskę poniewiera.
Czego nie chcesz?
Innych, obcych.
Czemu nie chcesz?
Won mi z Polski! Jeśli podobał Ci się filmik, zostaw komentarz, daj łapkę w górę, <laughs>
Za subs.
zasubskrybuj. Dobra. Zasubskrybuj mój kanał. <laughs> Jeszcze raz. Jeśli podobał Ci się filmik, zostaw komentarz, daj łapkę w górę, zasubskrybuj mój kanał. Dziękuję.